Siemaneczko wszystkim YouTubeowiczom, z tej strony Kuba z serwisu Gramy na Maxa, a to jest już 10. odcinek GnM Update, czyli programu, w którym dowiemy się o najciekawszych wydarzeniach z branży gier wideo. W dzisiejszym programie będzie o nowym Batmanie od Rocksteady, o aktualizacji polskiego PlayStation Store, o GnM Charts oraz o nowej konsoli ouya. A na koniec małe ogłoszenia parafialne odnośnie wideorecenzji na naszym kanale. Lubicie dorosłych facetów z majtkami na wierzchu? Oczywiście nie mówię o nowym teledysku George'a Michaela. Jak pisze Mateusz Zdanowicz na naszym serwisie, nowy Batman od Rocksteady to prequel. Według najnowszych doniesień nowa gra od Rocksteady osadzona będzie w tak zwanej srebrnej erze przygód Batmana i nie będzie kontynuacją Arkham City. Serwis Variety twierdzi, że dowiedział się, nad czym pracuje Warner Bros. Ze studiem Rocksteady. Według tych informacji nowa gra twórców Arkham City będzie prequelem, który przedstawi historię pierwszego spotkania Batmana i Jokera. Fabuła ma być oparta na wydarzeniach z komiksów z tak zwanej srebrnej ery, kiedy zaczęli pojawiać się nowi bohaterowie uniwersum DC, a ich losy zaczęto coraz częściej łączyć. I tak Liga Sprawiedliwości ma ponoć w nowej erze Rocksteady się pojawić, choć nie wiadomo, jak bardzo będzie zaangażowana i jak długi będzie występ jej przedstawicieli. Czy to wszystko prawda? Jeżeli tak, to zapowiada się interesująco. Dobrze, że Rocksteady nie produkuje na siłę zwyczajnego sequela. Musimy poczekać na oficjalne potwierdzenie lub zaprzeczenie twórców lub wydawcy. A teraz o aktualizacji polskiego PlayStation Store, które nawiedziło masę dodatków do takich gier jak Disgaea 4, Little Big Planet 2, Magic 2013, Soul Calibur 5 czy Street Fighter X Tekken. Oczywiście jest jeszcze kilka gier, do których przyszły jakieś dodatki, ale to sobie sprawdźcie już na naszej stronie, link znajdziecie pod filmikiem. Ale również doszły pełne wersje gier, takich jak Dungeons and Dragons Daggerdale, Frogger Hyper Arcade Edition, Pinball Arcade czy Quantum Conundrum, które już możecie kupić za 44 zł, a niedawno można było posłuchać recenzji tejże właśnie gry na naszej audycji. Oczywiście pełne wersje gier, które teraz wymieniłem, są dostępne także w wersji demo, więc pobierajcie, sprawdzajcie sobie. Przynajmniej Quantum Conundrum polecam, bo podobno jest bardzo podobne do Portala dwójeczki, jedyneczki zresztą też. Zresztą sami zobaczymy, ja jeszcze nie grałem, ale mam nadzieję się za to zabrać, a demo na PS3 na pewno jest dobrą okazją, żeby to sprawdzić. Od wczoraj na stronie znaleźć możecie już 31 odcinek GnM Charts, czyli programu muzycznego na temat soundtracków z gier. Jest to lista najlepszych utworów, które wy nam wysyłacie, wy na nie głosujecie. Mamy tam 13 utworów, co tydzień wchodzi nowa propozycja, którą wy nam podsyłacie. No i oczywiście mamy nadzieję się razem z wami dobrze bawić. Ostatni program prowadziłem właśnie ja, czyli Jakub Pyrka, razem z Krzysztofem Skułą w domowych warunkach, po raz drugi nie w studiu, dzięki czemu mogliśmy sobie pozwolić na trochę luzu, a ja zapraszam was na słuchanie ostatniego odcinka. Link do podcastu znajdziecie pod filmikiem.
Pamiętacie, jak ostatnio wam opowiadałem o konsoli, która ma bazować na systemie Android i nazywa się Ouya? Otóż okazuje się, że konsola rzeczywiście powstaje. Może nie tyle powstaje, co za pomocą serwisu Kickstarter zbierane są fundusze na jej stworzenie. Znaczy, zbierane fundusze to może jest źle powiedziane, bo fundusze zostały już dawno zebrane, a w momencie, kiedy to nagrywam, zebrano już 414% tego, co przewidziano, czyli 3 838 000 dolarów. Tak więc jak widać, projekt tej konsoli ma się bardzo dobrze, a tutaj właśnie mamy jeszcze specyfikację techniczną tego sprzętu. Będzie ona posiadała czterordzeniowy układ Nvidia Tegra 3, 1 GB pamięci RAM, 8 GB wewnętrznej pamięci flash, złącze HDMI ze wsparciem dla obrazu 1080p HD, karta Wi-Fi, interfejs Bluetooth, złącze USB 2.0, bezprzewodowy analogowy gamepad, dwie analogowe gałki, D-pad, 8 przycisków, przycisk systemowy oraz touchpad do wygodnej obsługi gier z tabletów i smartfonów oraz system będzie posiadał system Android 4.0. Jak pisze Mateusz na naszym serwisie, Ouya nie będzie konsolą, na której pogramy w kolejne odsłony Uncharted, które powalą nas oprawą graficzną, ale ma szansę stać się platformą, dzięki której kreatywni twórcy będą mogli dostarczyć swoje produkty graczom. Ja jestem jak najbardziej za i chciałbym życzyć sukcesu, ale skoro przez kilka godzin zebrano zakładaną sumę, a pieniądze można wpłacać jeszcze przez 27 dni, po prostu się cieszę. Ja się cieszę razem z Mateuszem, bo naprawdę może z tego wyjść naprawdę coś ciekawego, no ale zobaczymy. To by było na tyle w 10. odsłonie GnM Update, a przynajmniej małe ogłoszenia parafialne. Dostajemy od was coraz to częściej zapytania, co z naszymi byłymi recenzentami, czyli z Marcinem Skałą oraz Pawłem Typiakiem. Marcin Skała przeniósł się do innego programu, który nazywa się Gronet i nie udziela się już na łamach Gramy na Maxa. Oczywiście wciąż możemy liczyć na jego wsparcie, tak jak on na nasze, no ale cóż. Jeśli chodzi o Pawła, zajmuje się wciąż audycją, którą prowadzi na łamach Studenckiego Radia Centrum, a możecie posłuchać co tydzień o 19:00, chociażby na gramynamaxa.pl. Oczywiście dokładamy starań, aby recenzje z audycji oraz spoza audycji wraz z komentarzem Pawła Typiaka trafiły na YouTube'a. Pracujemy nad tym, aby w przyszłym tygodniu na naszym YouTubie pojawiły się recenzje Prototype'a i demo Resident Evil 6. Oczywiście ja nie mogę niczego obiecać, bo to nie jest zależne ode mnie, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie po dobrej myśli. Ponadto wciąż pracujemy nad nowymi projektami, staramy się je opracować tak, żeby móc je opublikować w odpowiednim momencie i żeby trzymały poziom. Ja ze swojego miejsca oczywiście bardzo wam dziękuję za wsparcie, które otrzymujemy w wiadomościach prywatnych oraz w komentarzach i mam nadzieję, że zostaniecie z nami jak najdłużej. Ja już kończę, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to komentujcie, klikajcie łapkę w górę, subskrybujcie, bo im większy support nam okażecie, tym częstsze i ciekawsze produkcje będą się tutaj pojawiały. Wszystkie materiały wykorzystane w programie zostały przygotowane przez zespół dziennikarzy i redaktorów Gramy na Maxa i są podlinkowane pod filmikiem. A ja życzę wam przyjemnego grania, żebyście grali jak najwięcej i to na maxa.